Jaką najbardziej absurdalną rzecz byłam gotowa obronić za wszelką cenę? To było podczas samotnego wyjazdu nad morze. Wynajęłam sobie pokój w hotelu z basenem i jacuzzi, żeby w końcu odpocząć od wszystkiego i wszystkich. Zero znajomych, zero rozmów. Tylko ja, cisza i bąbelki. Więc któregoś wieczora po prostu zeszłam na dół, usiadłam w ciepłej wodzie i zamknęłam oczy. Aż nagle pojawiła się grupa pijanych facetów, rozwrzeszczanych, z plastikowymi koronami na głowach i opaskami o team groom, ewidentnie po kilku piwach. Jeden z nich, taki typowy osiłek z łańcuchem na szyi i tatuażami na łydkach, zbliżył się do mnie i rzucił: „Księżniczko, musisz zwolnić jacuzzi, bo rezerwowaliśmy to na wieczór kawalerski Jake'a”. Spojrzałam na niego i pomyślałam, że sobie żartuje, ale reszta już zaczynała rozstawiać głośnik Bluetooth, wyciągać piwa i robić klimat jak na domówce. Powiedziałam więc spokojnie, że nie ma tu żadnego systemu rezerwacji i ja byłam pierwsza, więc nie zamierzam się ruszać. Na co on roześmiał się, jakby usłyszał najlepszy żart świata i dodał: „My płacimy za sześć pokoi, więc hotel należy do nas”. A jego koledzy zaczęli się ustawiać dookoła jacuzzi, jakby mieli mnie zaraz podnieść i wynieść. Ale nie ruszyłam się ani o centymetr. Wtedy zrobiło się nieprzyjemnie, usłyszałam, że psuję wieczór życia przyszłemu panu młodemu, że jestem sztywna, że mogłabym chociaż trochę ustąpić. Ale ja nie miałam zamiaru, bo nie po to zarezerwowałam ten weekend, żeby ktoś traktował mnie jak mebel do przesunięcia. Więc zaczęli się bawić głośniej, puścili muzykę na cały regulator, chlapiąc wodą i przekrzykując się nawzajem. Aż inni goście zaczęli wychodzić na balkony. Jedna kobieta z dzieckiem zawołała, żeby się uciszyli, a jeden z tych gości krzyknął: „To wieczór kawalerski, a nie kolonie dla grzecznych dzieci”. Po chwili ktoś rzucił, że jak się nie wyniosę, to się do mnie dosiądą, inny, że wyłączą dyszę, żeby nie było mi tak miło, a jeszcze inny zaproponował, żeby wylać mi wodę do włosów. Zaczęło się robić naprawdę niesmacznie. Ale powiedziałam im, że jeśli mają z tym problem, mogą iść do recepcji. Oczywiście nikt się nie ruszył, bo wiedzieli, że blefują. Po chwili pojawiła się pracownica hotelu i zapytała, co się dzieje. A ten osiłek od razu zaczął jej wmawiać, że ja im przeszkadzam, że jestem problemem, że odmawiam dzielenia się jacuzzi. Zapytała, czy doszło do jakiejkolwiek przemocy. Nie. Zapytała, czy jacuzzi można rezerwować. Nie. Więc powiedziała, że kto pierwszy, ten lepszy i mają się uspokoić. Gość się zagotował i zażądał rozmowy z menadżerem. Ale zanim zdążył zrobić kolejny cyrk, pojawił się ochroniarz i powiedział, że basen zamykają za pół godziny i że cała grupa ma natychmiast wrócić do swoich pokoi, bo zakłócają spokój innych gości. Jeden z nich jeszcze próbował się kłócić, że płacą, że mają prawo, ale ochroniarz był nieugięty i wyprowadził ich wszystkich. Zostałam sama. Znów w ciszy, w cieple i z satysfakcją, że nie dałam się stłamsić bandzie napalonych typów, którzy myśleli, że skoro są głośni i mają pieniądze, to mogą mnie wyrzucić z miejsca, które mi się należało. Jeśli też kiedyś broniłaś swojej racji do końca, nawet jeśli wydawała się błaha, zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, o co ty walczyłaś.